Siemaneczko, dzień dobry, cześć, witam na kanale PokeLove i otwieramy dzisiaj Elite Trainer Box z dodatku Obsidian Flames. Charmander jest głównym przewodnim Pokemonem tego pudełka, otwieramy go. Widzimy, jest książeczka, ale co nas najbardziej obchodzi, to właśnie sama zawartość pudełka. Ognisty motyw jest totalnie cudowny, a w środku mamy energię, jak zwykle w takim pudełku. Koszuleczki Charmandera są przekozackie, najlepsze chyba jakie widziałem do tej pory. Znaczniki oparzeń i trucizny i promeczka Charmandera, który przepięknie patrzy na tego Pidgeya, który siedzi na parapecie. Kodzik oczywiście, który idzie na bok. Przekładeczki z Charmanderem. Z tyłu widzimy, że jest ogień i będzie ogień w tym pudełku również. Kosteczki. Kosteczki, no powiedzmy sobie szczerze, takie jak w całym dodatku Scarlet and Violet. Nic się praktycznie nie zmieniło. Został tylko motyw kostki E X-owej. No i oczywiście boosterki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć boosterków. Także posprzątamy to, co nabrudziliśmy i zaczynamy za chwileczkę wielkie otwarcie. Pierwszy boosterek z Tyranitarem. Czy będzie Tyranitar w tym boosterku? Sprawdźmy to. Oczywiście widzimy na starcie kodzik, który idzie na bok. Energia roślinna. Ok, i patrzmy. Tadbulb, Steenee, Wooper Paldański, Baltoy, Kingambit, Oinkologne, Leather of coś tam, Scizor, Drampa. Dawno tego Pokemona nie widziałem w boosterkach i Toxtricity jest holograficzną kartą. Ok, przejdźmy do następnego boosterka. Znowu Tyranitar, kodzik na bok, energia do przodu, walcząca energia. A pod nią jest Scyther, Meltan, Charcadet, Pawniard, Toedscruel, nawet spoczko, ładny, ładny wygląd, Ninetales, wow, Dugtrio, Paldański Wooper jest reversem pierwszym, drugi reverse, Bronzor i Claydol, który ma przepiękny art po prostu tej karty. Zmarnowany potencjał moim zdaniem, jeżeli chodzi o karty, ponieważ mógł być z tego naprawdę niezły Illustration Rare. Kolejny boosterek z Charizardem, tym razem otwieramy. Kodzik oczywiście idzie na bok, potrzebne są do gry T C G Live oczywiście i jak Charizard ognisty, taki ognista energia. Super. Nosepass, Litwick, Audino, Charmander, wow, ale jest genialny art. Floatzel, Umbreon, przepiękny Pokemon. Przecudowny art, po prostu zachwyt. Laprasik, Magnezone jest pierwszym reversem, Bellibolt drugi reverse i Koraidon E X. No i jest pierwszy drop. Ładna karta, bardzo ładnie się mieni. Zaliczamy to do dropów. Mam nadzieję, że będzie ich dużo więcej. Kolejny boosterek jest z Dragonite'em skrystalizowanym, a więc lecimy z otwarciem kolejnego boosterka. Boosterek jest oczywiście z kodem i z psychiczną energią. Więc lecimy dalej. Pod psychiczną energią jest Dratini z też pięknym artem. Kurczę, ładne arty tych kart Pokemon są w tym dodatku. Finizen, gwiazda każdego pre, Masquerain, Gumshoos, Pupitar, Gloom, pierwszy reverse, Sharpedo jest drugim reversem i Scizor. No okej. Na razie Koraidon jest jedynym dropem z tych boosterków, zostało nam pięć jeszcze do otwarcia. Kolejny Dragonite idzie w ruch. Otwieramy tego potwora i w potworze jest oczywiście kodzik, jak zwykle, <laughs> i energia elektryczna, więc elektryzujmy ten opening i zobaczmy, czy trafi się coś konkretnego. Tutaj widzimy Carvanha, Lechonka, Foongusa, Wugtrio, Kangaskhan, dawno też nie było tego Pokemona w kartach, Whiscash, Claydol. Po raz kolejny powtórzę, że jest piękny P J, kurczę, i Togekiss. Fajny, fajnie, naprawdę fajnie. Ale liczymy na coś więcej. Chcemy jakiś e, Illustration Rare albo Full Arty. No dajcie mi coś więcej. Zobaczymy, czy w tym boosterku coś więcej się pokaże. Energia jest oczywiście roślinna. Lecimy dalej. Wiglett, Skwovet, Palpitoad, Zigzagoon, dziwny art tego Palpitoada był bardzo, Togetic, Volcarona, Polteageist, Larvesta jest pierwszym reversem, Gumshoos jest drugim reversem i Gita albo Geta, jak się czyta, dajcie znać w komentarzu, bo nie mam pojęcia. I Tyranitar na kolejny boosterek. Otwieramy tego potworka i tutaj trzymam kciuki za jakiś konkretny drop. Oczywiście polujemy na Charizarda, którego widzicie na boosterku w tle. Tutaj mamy Mroczną Energię, Glimeta, Tadbulb, Lechonk, jaki fajny art, Barboach, Masquerain, Gumshoos, Pupitar, Ryme, Rhyme, też nie mam pojęcia, jak się wymawia tego e, trenera. I Palafin jest ostatnią kartą holograficzną. Dwa boosterki, więc dwa dropy. Proszę Was. Revavroom, ty pokażesz, że, że możesz coś dropnąć jeszcze na tym odcinku. Elektryczna energia? Nie. Wodna. Nie trafiłem. A pod nią kolejny Charmander jest przepiękny. Dratini, Oddish, Swablu, Kangaskhan, Camerupt, Lapras, Bounsweet jest reversem, drugi reverse Glimmet i Darkrai. Kurczę, coś nie ma farta do tego Elite Trainer Boxa. Ale nie bójmy się, Last Pack Magic, więc w tym ostatnim boosterku na sto procent musi być jakiś drop. Niemożliwe, żeby zostawili nas tylko z, yy, i wyłącznie z jednym Koraidonem. Otwierajmy tego ostatniego boosterka i patrzmy, co jest w środku. A energia jest stalowa albo metalowa, jak zwał, tak zwał. Houndour jest pierwszą kartą Tadbulb, Steenee, Wooper Paldański, Frogadier, Stunfisk, Salazzle, Crabrawler i mamy dropik, Varoom, piękny silniczek, kosiarka, bardziej silnik, ale przepiękny jest ten e, dropik, przepiękna jest ta karta w ogóle, jaram się jak nie wiem co. Super art. I pod Varumem jest Claydol. No okej, dwa dropy, nie ma tragedii, zawsze mogło być gorzej, mogło być zawsze nic. Mamy te dwa dropy, cieszmy się z tych obydwu trafień. No i przede wszystkim z tego Charmandera, bo ten Charmander jest najpiękniejszą kartą ze wszystkich E T B, jakie miały w sobie karty promocyjne. Nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcji, jak i również dzwoneczka. Dzięki bardzo za obejrzenie materiału. Trzymajcie się i do następnego openingu.